Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, to jest ważna chwila w historii każdego rządu. Zmiana części składu Rady Ministrów to stosowny czas do pierwszego podsumowania. Rozmawialiśmy o tym dłuższą chwilę także z panem prezydentem przed tą uroczystością. Kiedy patrzę na ministrów po mojej prawej stronie, którzy odchodzą dzisiaj z rządu, chcę jeszcze raz podkreślić, że wzięli na swoje barki odpowiedzialność za najtrudniejszy czas. Te pięć miesięcy, równe pięć miesięcy, kiedy sprawowali swoje urzędy, to był czas sprzątania, przygotowania gruntu pod nową, użyję kolokwializmu, normalną rzeczywistość. Nie muszę chyba nikogo przekonywać, jak ważnym zadaniem było przywrócenie publicznej roli mediów. Minister Sienkiewicz podjął się tego zadania. W sumie najlepszą recenzją tych pięciu miesięcy pańskiego działania, panie ministrze, był fakt, że właśnie w mediach publicznych każdego dnia możemy dzisiaj wysłuchiwać krytycznych ocen na temat działania, a także pana ministra czy moich. Dzisiaj wydaje się to znowu czymś oczywistym, ale kiedy obejmowaliśmy swoje urzędy, kiedy pan minister Sienkiewicz zaczynał swoją pracę jako minister kultury, to wydawało się to rewolucyjnym i bardzo ambitnym zamiarem, aby media publiczne stały się znowu mediami wolnymi i mediami, które mogą, mają prawo także do krytycznych sądów na temat władzy wykonawczej. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za ten prosty, a wymagający nadzwyczajnej energii, determinacji yy, yy, czyn. Tak, to, to wymagało człowieka czynu, przywrócenie tej normalności. Jest obok ministra Sienkiewicza pan minister Marcin Kierwiński. Też przywrócił pewną normalność długo oczekiwaną przez obywateli. A mianowicie, kiedy podejmował decyzje świadczące o tym, że kończy się czas bezkarności także dla polityków, którzy łamali prawo. I niezależnie od tego, jaki polityczny parasol nad nimi wisiał, Minister Kierwiński nie wahał się egzekwować prawo i bardzo panu ministrowi za to dziękuję. Wiem, że to nie były łatwe decyzje, wiem, że do dzisiaj niektórzy panu ministrowi to pamiętają, a ja chcę powiedzieć, że Rzeczpospolita na pewno będzie długo pamiętała ten akt także cywilnej odwagi, a dzisiaj chyba oceniany jako coś absolutnie oczywistego i normalnego. Minister Budka, kiedy wkraczał w, w tę przestrzeń gospodarki pod częściową kontrolą państwa, też miał przed sobą zadanie przywracania normalności. Już po kilkunastu dniach minister Borys Budka powiedział, właściwie to tu nie trzeba ministra aktywów państwowych, tylko superprokuratora, żeby doprowadzić do porządku sytuację w spółkach Skarbu Państwa. Na szczęście minister Borys Budka jest prawnikiem i w związku z tym dobrze przygotował także od strony prawnej grunt do naprawy spółek Skarbu Państwa i do wyegzekwowania także y, takiej elementarnej sprawiedliwości w ocenie tego, co działo się przez długie lata w spółkach Skarbu Państwa. Bardzo dziękuję za tę robotę. Wiem, panie ministrze, że nie do takich działań pan się przygotowywał przez lata, ale wziął pan na siebie odpowiedzialność i zdał pan dobrze ten egzamin. Minister, minister Krzysztof Hetman pomagał mi każdego dnia, żeby tak skromnie stał za plecami kolegów, ale teraz go widzicie, żebyśmy mogli przygotować Polskę rzeczywiście do y, takiego skoku cywilizacyjnego. Dobrze państwo pamiętacie ten skok cywilizacyjny, który y, został sfinansowany w dużej mierze środkami europejskimi. Środki europejskie to są nasze środki. I dlatego z taką satysfakcją i z takim poczuciem odpowiedzialnego patriotyzmu mówiliśmy, że obecność Polski w Unii Europejskiej, miliardy płynące do Polski z kasy europejskiej, że to jest jeden z warunków tak, tego skoku rozwojowego, cywilizacyjnego. To udało się wiele lat temu, w czasie tych, tej pierwszej fali pieniędzy, jaka przyszła do Polski. Dzisiaj stoimy przed tym wyzwaniem i trzeba było przygotować urzędy, instytucje, organizacje pracy, procedury, żeby po odblokowaniu przez mój rząd pieniędzy europejskich, żeby te pieniądze służyły rozwojowi i bardzo za to, za to dziękuję, panie ministrze, za taką spokojną, też bardzo odpowiedzialną pracę. Ona, ona zaprocentuje, panie prezydencie. Jestem przekonany, że za kilka, kilkanaście miesięcy zobaczymy, co znaczy nie tylko zdobyć pieniądze dla Polski, ale też mądrze je wykorzystać. Grunt pod to zbudował między innymi pan minister Hetman. Bezpieczeństwo jest absolutnie dzisiaj słowem kluczem.
Dziękuję, że pan prezydent wspomniał i zauważył moją obecność na granicy z Białorusią. Tak, bardzo zależało mi na tym, żeby funkcjonariusze, żołnierze, policjantki, policjanci, ci wszyscy, którzy biorą na siebie ciężar, ten codzienny ciężar obrony granicy, obrony terytorium, pilnowania naszego bezpieczeństwa, żeby wiedzieli, że państwo jest po ich stronie. Podobnie jak w dziedzinach, o których przed chwilą wspomniałem, także i tam musimy wiele rzeczy naprawić. Jest bardzo ważne, żeby żołnierze, Straż Graniczna, policjanci wiedzieli, że państwo jest po ich stronie w tych trudnych działaniach. To jest bezdyskusyjne. I tutaj nic z panem prezydentem z całą pewnością mnie i mojego rządu nie różni. Nic nas nie dzieli. Problemem jest to, w jaki sposób pomóc tym, którzy na co dzień bronią ojczyzny przed różnymi ryzykami, zagrożeniami. A więc problemem jest postawienie y, y, takiej zapory, która skutecznie będzie chroniła Polskę zarówno przed nielegalną migracją, jak i przed zagrożeniami wynikającymi z konfliktów zbrojnych. Po tej wizycie, po długich rozmowach z generałami, komendantami, nie mam żadnych wątpliwości, że trzeba będzie bardzo dużo pieniędzy, bo czasu nie mamy, ale bardzo dużo pieniędzy, wysiłku, pomysłów zainwestować w to, żeby wreszcie bezpieczeństwo naszej granicy przestało być przedmiotem, przedmiotem propagandy, a stało się rzeczywiście wielkim wysiłkiem wspólnym rządu, pana prezydenta i ludzi odpowiedzialnych na co dzień za nasze bezpieczeństwo. Nowy minister spraw wewnętrznych będzie musiał także zadbać o nasze bezpieczeństwo wewnętrzne. Wciąż jesteśmy pod wrażeniem informacji o wpływach rosyjskich, białoruskich na najwyższych urzędników. Sprawa sędziego, który zdradził Rzeczpospolitą i który był tak aktywny również w rozbijaniu systemu polskiego prawa przez lata tu w Polsce, wszystkim nam uświadomiła, ile mamy do zrobienia także w tej dziedzinie. Pan minister Tomasz Siemoniak bierze na siebie wielką odpowiedzialność i to będzie nas wszystkich kosztowało bardzo dużo pracy, aby to poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa stało się też faktem. To będzie priorytet dla mojego rządu. Bezpieczeństwo zewnętrzne i bezpieczeństwo wewnętrzne we wszystkich aspektach, we wszystkich kontekstach i będziemy tutaj działali bez wahania. Będziemy, podobnie jak ci ministrowie, którzy dzisiaj odchodzą, będziemy bezwzględni wobec zła. I yy, Każdego dnia, każdej godziny. Będziemy współpracowali, działali z każdym, kto ma dobrą wolę na rzecz tego bezpieczeństwa i na rzecz oczyszczenia z tego ewidentnego zła, jakie się rozpleniło w niektórych miejscach w Polsce. Tak, żebyśmy byli dumni i będziemy dumni z naszych wspólnych wysiłków i tak, aby nasi obywatele, obywatelki czuli się w ojczyźnie bezpiecznie. Chciałbym tu wszystkim przyrzec, że podobnie jak odchodzący ministrowie, no, nowa pani minister, nowi ministrowie i cała Rada Ministrów, panie prezydencie, będzie temu poświęcała cały swój czas, całą swoją energię dla dobra Rzeczpospolitej, dla naszego wspólnego, bezpiecznego domu. Dziękuję bardzo.